Paweł, ty draniu, nie wiesz, z kim zadarłeś. Mordo. Paweł, Pawełko. Jesteś głupi. Masz łeb jak borówka. No. Nie używasz w szkole ołówka. Tylko na przerwie. Idziesz do sklepu. Masz łeb jak dynamit. Twój tata je koperek. I jest głupi. Jak kupa. Po obiedzie. Przy obiedzie je chrupki. Paweł, ty draniu, nie wiesz, z kim zadarłeś. Mordo. Paweł.